Czy się domyślicie, może uratować komuś cenne życie? Jeden, jeden, dwa, jeden, jeden, dwa. Numer alarmowy każde dziecko zna. Jeden, jeden, dwa, jeden, jeden, dwa. Numer alarmowy każde dziecko zna. Gdy jest niebezpiecznie, musisz być gotowy i zadzwonić pod ten numer alarmowy. Jeden, jeden, dwa, jeden, jeden, dwa. Numer alarmowy każde dziecko zna. Jeden, jeden, dwa, jeden, jeden, dwa. Numer alarmowy każde dziecko zna.
Powiadomienia ratunkowego, czyli takie miejsce, gdzie się odbiera ten numer alarmowy jeden jeden dwa. A kto z Was mi powie dzisiaj, jakie takie sytuacje mogą się zdarzyć, że będzie trzeba dzwonić właśnie na numer alarmowy jeden jeden dwa? Kto? Proszę.
Kiedy będzie wypadek?
Na przykład może się zdarzyć wypadek. Bardzo dobrze. Co jeszcze takiego może się zdarzyć? Proszę.
Kiedy będzie pożar?
Będzie pożar. Bardzo dobrze. Tutaj jeszcze kolega ma jakiś pomysł? Co się może jeszcze zdarzyć?
Kiedy na przykład... Mm, nie wiem.
Nie wiesz. Ktoś jeszcze? O, tutaj koleżanka.
Ale też się kiedy się wkrada złodziej.
Kiedy się wkrada złodziej. No, jeszcze ktoś ma jakiś pomysł? I proszę tutaj.
Wypadek samochodowy.
Wypadek samochodowy. Teraz tutaj sobie zobaczymy kilka zdjęć i sobie właśnie omówimy, co takiego złego się może zdarzyć.
Czy wiecie, czyj to jest znaczek? Jakiej to jest służby?
Straży.
Bardzo dobrze, to jest znaczek Straży Pożarnej. I co takiego się może zdarzyć, że będzie trzeba wezwać Straż Pożarną?
Zapalić pożar.
Co wy tutaj widzicie?
Dom, dom, który się pali.
Dom, dom, który się pali. A tutaj?
Auto pali się.
Auto. Mhm. A tutaj co Las.
Las się pali.
Las też się może zapalić, szczególnie jest to niebezpieczne.
Kiedy?
Jak
Zamłynie, tak, łączę.